Cześć, dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jesteśmy już po świętach Bożego Narodzenia. No, ja nie dostałem żadnych prezentów pod choinkę, ale to nie szkodzi. Natomiast y, mój muł dostał coś takiego. Jest to nowiusieńka szyba,
In strength now I'm the only one, only one.
y, oryginalna Suzuki. Suzuki. Ponieważ y, ta, która jest w mule, ona w tym miejscu ma pęknięcie. Nie wiem, czy to trochę widać. Tutaj ma pęknięcie. Y, za mocno tutaj było prawdopodobnie dokręcone. Nie wiem, czy przeze mnie, czy przez poprzedniego właściciela. Tutaj też jest taki pajączek. O i prawdopodobnie y, coś takiego może skutkować odbiorem y, lub nie przejściem przeglądu rejestracyjnego lub odbiorem dowodu rejestracyjnego, bo może pewnie stanowi zagrożenie dla, dla mnie i dla innych użytkowników drogi. No, w stajni u muła jest zimno, widać, że idzie para, ale tutaj już grzeje taki piecyk na y, takie kartusze. On jest również jako kuchenka, może być zastosowany, wystarczy go położyć i na tym stelażu sobie gotować. Także liczę, że za jakiś czas zrobi się cieplej yy, tutaj w stajni. No, biorę się po prostu za wymianę tej szyby. Chcę mieć yy, już to z głowy, żeby w nowy rok wszedł z nową szybą i żeby było tak, jak powinno być, nie? Dobra, to bierzemy się do roboty. To ja z powrotem, nie widać mnie, ale tutaj e, z kieszeni wyciągnąłem gotowy już e, klucz imbusowy. No i bierzemy się za odkręcanie starej szyby. Są cztery śruby. Starą szybę chcę sobie zostawić w razie czego jako zastępczą.
Raczej tam wyrzucać jej nie zamierzam, nie zamierzam jej również odsprzedawać. Po prostu niech zostanie na czarną godzinę. Gdyby się stało coś z tą nową, mam nadzieję, że nie. Odpukać, jak to mówią. To niech ta stara, ona nawet taka porysowana jest od wycierania jej. Nie wiem, czym to było wycierane, że aż tak się porysowała, tak jakby jest z jakimiś kamieniami, czy nie wiem. Musi być prawdopodobnie do szyby jedna konkretna yy, ścierka. Chociaż szyba zbiera przecież jakieś te yy, drobinki piasku, jak się jedzie, więc stąd może, może zostawać, prawda? Także trzeba by prawdopodobnie zawsze najpierw sobie szczotką tą szybę przemyć i dopiero jeszcze są podkładki na tej starej szybie metalowe, to ja, one tak po prostu przywarły do gum, że trzeba kombinerkami je oderwać. O, deflektor sobie zdemontuję później. <clears throat> Na razie zamontuję tą nową szybę. No jestem z powrotem. Jest okazja, żeby tu poprzecierać sobie niedostępne miejsca. I tu jeszcze w tym momencie zauważyłem, że moja szyba nie ma gumowych dystansów, czy nie wiem jak to nazwać. Dobra, ale wychodzą elegancko, więc nie ma problemu.
Dobra. W tę stronę idą. Zobaczymy zaraz, jak będą szły w drugą stronę. Dobra, cztery dystanse ściągnięte. I teraz trzeba je. O. Można by powiedzieć po krawiecku przewlec przez te otwory. Dobra. Przewleczone. Skądś mi się wziął pył. Zamocuję sobie na najwyższym położeniu. No i coś, coś tutaj śrubie nie pasuje. Widocznie każda śruba pasuje do konkretnego otworu. No jakbym zgadł. Szkoda, że nie są opisane, bo byłoby prościej. No i dobra, dokręcone. Został jeszcze tylko deflektorek. Do deflektorka też imbus, ale niestety mniejszy.
Delikatnie, żeby nie uszkodzić. Deflektorek zdemontowany. Jeszcze tylko docisk. Dobrze, dobrze przywarły te dociski. Dobra, ja powalczę z tymi dociskami, bo są bardzo mocno przywierają tu do szyby. Nie chcą odejść. Udało się, trzeba było kombinereczkami. Inaczej nie dało rady. Przetrę te gumki. Przemyjemy deflektorek. I jak wam się to podoba? O. No i dobra. To by było na tyle. Nowa szyba zamontowana. Pasowała. Wszystko jest ok. Także niech służy w tym nowym sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym oraz w każdym kolejnym. Jeszcze dogrywka ze starą szybą. Widzę, że tu widzicie to pęknięcie. O, nie wygląda to za dobrze. Tutaj pajęczynka.
Także nie wiem, jak myślicie, to, to mogło mieć wpływ na ewentualnie odebranie dowodu rejestracyjnego lub nie przejście przeglądu okresowego? Myślę, że mogło mieć znaczenie, ale nie jestem alfą i omegą, więc yy, nie wiem, a i wolałem jakby zainwestować i mieć święty spokój. Kolejny odcinek, który chciałbym zrobić yy, w ramach przerwy świątecznej, przerwy zimowej, noworocznej, to chciałbym zrobić odcinek o tym, jak się wymienia żarówki w tym moim Suzuki D L sześćset pięćdziesiąt trzeciej generacji chyba. Bo chciałbym być przygotowany już na przyszłość i mieć zrobiony taki odcinek, jak to się robi. Bo powiem szczerze, ciężko tutaj z dostępem. Nie wiem, czy tak się tu włoży rękę i wymieni. Chyba ciężko. Coś widziałem, że trzeba tu zdemontować chyba. Także kolejny odcinek prawdopodobnie będzie o wymianie żarówek w Suzuki D L sześćset pięćdziesiąt trzeciej chyba generacji. Ostatniej, no.